Cześć kochani, dziś jesteśmy w salonie ADOMIX umiejscowionym w Salni, a z nami Adrian Reim, właściciel firmy ADOMIX.
Witam. Witam, witam Was wszystkich.
Cieszę się bardzo, że wreszcie się spotykamy w tej formie, bo mamy już jakąś tam współpracę zaczętą ze 2 lata do tyłu, a teraz jest co pokazać, bo za nami wspaniałe kuchnie, o których sobie porozmawiamy, w których ADOMIX się specjalizuje. Porozmawiamy troszeczkę na temat historii firmy, ale zaczniemy jak zwykle w temacie prasówki od pierwszej strony i tutaj na jedynce no mamy niestety ten Armagedon, który łamał drzewa, uszkadzał dachy. Sporo na ten temat w sieci, bardzo dużo Waszych komentarzy, mnóstwo sami nadsyłaliście zdjęć, no i przyznam szczerze, że te ostatnie doby no nie napawają optymizmem, jeżeli chodzi o pogodę, prawda?
No niestety, no nie zapowiada się, że będzie, mówię, lepiej. Pogoda chyba coraz mówią, że gorzej. I te wichury mają się, mówię, powtarzać. No oby nie było takich strat, jak mieliśmy przed tygodniem właśnie w Pleszewie, bo to mówię, są tragedie ludzkie i powiem szczerze, że no, akurat gdzieś tam się łamie też, mówię, głos, jak widzi się te płaczące osoby, nie? <laughs>
No ja też tak oglądałem te przekazy właśnie tak jak mówisz, też głównie z okolic Dobrzycy i też mam stamtąd paru znajomych, też rozmawiałem i tak naprawdę przypomniała mi się ta trąba, która tutaj przeszła przez Krotoszyn w 2009 roku i to też żal było patrzeć na wiele rzeczy, a tak jak mówisz, no te prognozy ludzi, specjalistów od klimatu no nie są najlepsze, więc musimy te konstrukcje budować jak najbardziej mocne, stabilne, tak jak Twoje kuchnie ogólnie.
Mhm. Mhm. <laughs> Jasne.
Tutaj jeszcze konkurs na pierwszej stronie, konkurs Eltombudu. Jak przeżyłbyś 72 godziny bez prądu? Konkurs trwa do 1 marca, do godziny 15. Możecie opisywać takie własne story, co byście zrobili, gdyby nie było prądu, co nam niestety grozi i często się zdarza. Główna nagroda to tablet wartości 600 zł. Mamy też wkrętarki o wartości 500, 330 zł, więc opisujcie, wchodźcie na fanpage Eltombudu i sprawdźcie co do wygrania i szukajcie fajnych hipotez. Stan dróg nie jest zły, jest fatalny. To też poniekąd temat z jedynki. No widzimy to, jak to ująłeś przed wejściem na antenę, no tak, po zimie trudno się temu dziwić.
No dokładnie, no to już od lat tutaj niektóre ulice w Krotoszynie wołają o pomstę do nieba i nic z tym nie jest, mówię, robione. Chociażby tutaj przy targowisku Koblińska cała i zamkowy chyba folwark, tak, jeżeli dobrze pamiętam. Tam akurat jeszcze niedawno mieszkałem, więc przyjeżdżałem codziennie i no, trzeba było bardzo wolno jechać, żeby nie stracić koło, że tak się wyrażę.
No oby nagłaśniać takie informacje i nasi włodarze coś w tym, mówię, robili więcej, bo niestety no, słyszy się coraz więcej, że uszkodzone jakieś koło i zawieszenie, a później odszkodowanie, no, nie ma do kogo się zgłosić, prawda?
No tak, na Komisji Spraw Społecznych Rady Powiatu poruszył temat Jacek Zawodny, był dyrektor PZD oczywiście, było wiele dyskusji, co z tym fantem zrobić, jak te drogi oznaczać. Przeczytajcie na stronie trzeciej, bo warto tę publikację prześledzić. No bardzo przykro mówić o tym, że krotoszynianin, 46-letni mieszkaniec powiatu, znęcał się wedle wstępnych ustaleń prokuratury przez 20 lat nad swoją żoną i otrzymał póki co areszt na okres 2 miesięcy. Ogólnie tych spraw kryminalnych i z pogranicza jest sporo, głównie właśnie takich interwencji też drogowych w ostatnim czasie. To, co robią strażacy, no to też czapki z głów non stop w zasadzie w pracy. Jak przejeżdżałem parę dni temu kilkanaście kilometrów w stronę Koźmina Wielkopolskiego, to 3 interwencje na tej krótkiej trasie po prostu miały miejsce, w tym tir przewrócony, blokujący jezdnię.
Mhm.
No macie panowie co robić, dlatego tym większe słowa uznania, bo stajecie na tej wysokości, na wysokości zadania. Jeżeli chodzi o PGKiM w Krotoszynie, troszeczkę odsłaniamy w tym wydaniu kulis tej pracy, jak wyglądają zespoły interwencyjne, które są delegowane do awarii kanalizacyjnych i nie tylko. No i temat obok na sąsiedniej stronie, Eko siódemka i zmiany opłat za pobór odpadów. Jak tylko to zamieściliśmy w sieci, no to buczy, huczy, grzmi, tak jak aura na zewnątrz się to prezentuje. Pozytywnych symptomów w komentarzach nie widać żadnych. Adrian, Ciebie też to dotyka bezpośrednio?
No dotyka, dotyka. No nie zapowiada się ten rok, zresztą podwyżki nie tylko tutaj dotyczące śmieci, aczkolwiek mówię, no, sprawdzając różne miejsca w naszym rejonie czy Poznaniu, no mówię, no są to ceny, mówię, niższe i zastanawia akurat z tego gdzieś tam, gdzie wyczytałem, to mnie zastanawia skąd te ceny tutaj akurat w naszym rejonie, gdzie o 8 zł, no to jest prawie 20 chyba 5% podwyżka w stosunku do tego, co było. No ale no co mam powiedzieć, lepiej już nie, za dużo mnie nie hejtować, bo tego dużo w internecie, a może pominę.
Znaczy hejt pewnie wiele nie zmieni, pewnie się ze mną zgodzisz.
No nie, no nie zmieni. No.
Natomiast z drugiej strony ja akurat wracam z PGKiM w Krotoszynie, gdzie byłem na pewnym spotkaniu i gdzieś tam usłyszałem, o jakich podwyżkach względem Taryf za prąd możemy mówić w przypadku tej spółki.
Mhm. Mhm.
Jeżeli te prognozy się sprawdzą, no to to nie jest też tak, że wini temu prezes, że wini temu zarząd, że ludzie, którzy tam pracują, ale jeżeli oni dostaną bardzo konkretne podwyżki, to to też na nasze płatności się będzie musiało przełożyć.
Mhm. Mhm. Oczywiście, jeśli chodzi o prąd czy gaz, no to firmy w tym roku, zresztą my jesteśmy tego też świetnym przykładem, że to są nie tylko kilkuprocentowe, ale 10%, a nawet w setkach idą. Troszeczkę się obawiam, co będzie, co pokaże nam, mówię, przyszłość, no bo to niestety, ale na tym końcowym gdzieś kliencie się, mówię, odbija, czyli tak jak tutaj ze śmieciami, no to na nas. Tutaj też również wykonuję, mówię, meble na wymiar, też będę musiał to wkalkulować, więc nie tylko mówię, czy meble, ale każda firma musi to jakoś wziąć, nie?
Ta galopująca inflacja, ja tylko mogę oprzeć się na tym, co trzymam, a to jest jedna z iluś rzeczy, które my jako firma wykonujemy, a to jest nasz produkt, powiedzmy, flagowy i podwyżki cen papieru są horrendalnie wysokie i to też się przełoży na tym, ile ty będziesz musiał płacić w przyszłości za marketing, za promocję, no bo to też nie jest tak, że ta cena druku będzie z gumy i każdy ma w kieszeni tyle, ile powinien mieć, prawda?
Mhm. Dokładnie. Dokładnie tak. Mhm, dokładnie.
No jest nie najłatwiejsza sytuacja polskich przedsiębiorców, zwłaszcza teraz tak mało tych poprawek z Nowym Ładem jest, że bodaj 850 kilka było wprowadzonych.
Nie. Mhm.
Dla mnie to jest niezrozumiałe.
No ja akurat samodzielnie prowadzę księgowość i wczoraj miałem bardzo stresujący, ciężki dzień, gdzie musiałem, mówię, te ZUS-y wszystkie, mówię, opłacić, wyliczyć jako jednoosobowa działalność. Wcześniej inaczej troszeczkę to rozliczałem, teraz musiałem na bieżąco te wszystkie zapoznać się z tymi punktami. Mam nadzieję, że jest to wykonane, mówię, dobrze, ale widzę, ile godzin trzeba spędzić przy tej biurokracji, czego nie było jeszcze parę lat temu, jak rodzice mieli, mówię, firmę. Z każdym rokiem jest coraz, coraz gorzej, że zamiast zajmować się typowo stricte, chociaż sprzedażą, wykonywaniem mebli, w naszym przypadku to coraz więcej przed komputerem, uczenia się programów i księgowości.
To jest bardzo cenne, co mówisz. Ja takie rzeczy często chcę wyłapywać. Dobrze, że mówisz o tym wprost, bo tak naprawdę jesteśmy w przededniu organizacji debaty sportowej, ale ja wiem, że krotoszyński biznes też powinien się wypowiedzieć, też powinien mówić gdzieś tam jednym głosem i być może do takiego spotkania też doprowadzimy, żeby uświadamiać mieszkańców też, którzy nie prowadzą własnej działalności, że to wcale nie jest takie łatwe.
Mhm.
Jak ci dorzucą ileś set złotych tam składki zdrowotnej i tak dalej, to może się okazać, bo nic z tego NFZ-u nie masz, może się okazać, że tak de facto Kosztem tego, że wrzucisz pieniądze do studni bez dna i tak będziesz musiał leczyć dziecko prywatnie.
Mhm, mhm. Dokładnie. Dokładnie tak.
Zabrali twojemu dziecku kasę na leczenie.
Prawdopodobnie tak to będzie wyglądało, tak? Że no, większość z nas mimo wszystko gdzieś do lekarzy idzie prywatnie, bo są przyjmowani od razu, tak? Nie trzeba czekać, albo głuche telefony, jak to na przykład w innych przychodniach, tak? Publicznych.
Bywa różnie, bywa różnie, tak to spuentujmy.
Tak, to niestety.
Fajny nam by się program społeczny zrobił, bo widzę, że dobrze się czujesz przed kamerą. Naszą 355 lat działalności to dorobek Bractwa, Kurkowego Bractwa Strzeleckiego w Krotoszynie. Też sobie zerknijcie na publikacje, sporo fajnych archiwalnych fotografii w sieci. No i pierwszy raz w tym roku, pierwszy z trzech dodatków Twoja edukacja. 5 stron, od podstawówek przez szkoły średnie, szkoły niepubliczne. Mamy też wywiady w środku i informacje o stypendiach, jakie uzyskali uczniowie na przykład Zespołu Szkół Technicznych i Ogólnokształcących w Krotoszynie, stypendia prezesa Rady Ministrów, również wywiad z Katarzyną Nowacką, pedagogiem szkolnym w ZSP numer 2 w Krotoszynie. Sporo tych ofert, także myślę, że nasze szkoły od dawien dawna, bo my też się chyba z nich wywodzimy, ja osobiście tak, od dawien dawna kształcą na dobrym poziomie i patrząc na te wyniki, na te wszystkie słupki, sondaże, no to przecież jest kilka placówek, które są na wysokim poziomie w skali kraju, więc myślę, że warto tutaj w naszym powiecie tym młodym ludziom nadal pobierać edukację, no chyba że masz inne zdanie.
Mhm. Nie no, jak najbardziej. Ja akurat uczyłem się w Jarocinie, więc za dużo, jeśli chodzi o liceum techniczne, więc no, nie mogę powiedzieć za dużo o liceach. Natomiast gdzieś jeszcze się dokształcałem w szkole policealnej, w profesji i tam sobie akurat chwalę, bo bardzo dużo rzeczy praktycznych. Mimo że studiowałem i wydawałoby się, że na studiach gdzieś ta praktyczna wiedza powinna być większa, to zawsze powtarzałem i każdemu powtarzam, że w tej profesji, jeżeli ktoś chce się nauczyć, nie wiem, rachunkowości, to lepiej zrobić taki kurs. No a to nasza krotoszyńska szkoła, więc ja bardzo polecam akurat tą jednostkę.
Dobrze, że mówisz, bo my też często w tej placówce bywamy, odwiedzamy, mamy współpracę, piszemy o dokonaniach różnych grup uczniowskich. Oni fajnie piszą różne projekty, wiedzą, jak się w tym obracać i co mnie z reguły zawsze cieszy, że w tego typu placówkach pracują praktycy zawodowi.
Mhm.
To jest też bardzo często, że ten wykładowca to jednak ktoś, kto wykonuje dany zawód na co dzień, ale też wszystkie szkoły, które są szkołami publicznymi.
Mhm. Dokładnie.
Ja uważam, że mają bardzo dobrą ofertę edukacyjną, którą gdzieś tam poprawiają, poszerzają i myślę, że dopasowują ją do rozwiązań rynkowych, do nowoczesnych trendów.
Mhm.
A teraz troszeczkę o sporcie, dobra?
Jasne.
Bo tak, medalowe występy na Mistrzostwach Kraju, juniorskim czempionacie, jeżeli mówimy o siostrach Stępniak, o Michale Jopku, Piotrze Raku, czy Dawidze Grzące, który też z rekordem życiowym, lekkoatletyka cię kręci.
Interesuję się, tak, natomiast No to tak, że się wyrażę, już bardziej biernie w telewizji oglądam.
Okej, grunt, że oglądasz, natomiast temat taki, który mamy na tapecie od parunastu dni. Astra jednak zagra w rozgrywkach seniorskich piątej ligi, jednak wróci do gry. Darek Rejer też wraca jako zawodnik. Cieszy mnie to osobiście, że po naszych programach okazało się, że między innymi Target One Agency zaczęła być sponsorem Astry. Tam jest porozumienie na linii, na mocy którego 5% ze sprzedaży biletów na wydarzenia organizowane przez agencję będzie trafiać na konto Astry, więc zakładam, że będzie to fajna kwota.
Super.
No i tak naprawdę bardzo mnie cieszył pomysł Darka Fabianowskiego, który miałem możliwość przedstawić na antenie w rozmowie z Mariuszem Ratajczakiem i ten pomysł już jest wcielany w życie. Mowa o karnetach za 150 zł i nawet jeżeli dane osoby nie chodzą na mecze, bo nie mają czasu, czy jest za zimno, czy za ciepło, czy nieważne z jakiego powodu, to później śledzą wyniki w internecie, bo jednak ten ruch jest spory, to mogą kupić taki karnet na rundę wiosenną, rundę rewanżową.
Mhm. Mhm. To na cały sezon, tak? Mhm. Okej.
No i jest szansa na to, że po prostu ten klub uratujemy i tak naprawdę myślę, że to jest pomysł, z którego możemy być dumni. Darek zrobił świetną robotę, a Mariusz Ratajczak jako prezes no już wykonuje te tematy. Już za chwilkę będziemy drukować karnety, będą one dostępne, więc myślę, że pomysł świetny, bo nawet jeżeli z różnych przyczyn nie chodzisz, a interesujesz się tym klubem, to możesz pokazać, że masz go w serduchu.
Mhm. Mhm.
Okej. Perspektywa piłki jednak w Krotoszynie się rysuje, ten zespół seniorski przystąpi do rozgrywek. No a teraz troszeczkę o Tobie, o Twoim biznesie, o tym miejscu, gdzie się znajdujemy, bo tak naprawdę tego pomieszczenia w tym anturażu jeszcze niedawno nie było, to jest nówka.
Dokładnie. No to jest akurat moje takie, można wyrazić się, moje dziecko. Znajdujemy się na Salni przy ulicy Leśnej 56. To jest miejsce, właściwie zakład po moich rodzicach. Mój tato 30 lat prowadził działalność z dziedziny, tak się wyrażę, stolarsko-meblarskiej. Zaczynał, mówię, gdzieś tam od listewek do firmy Bodzio, pewnie to każdy, mówię, gdzieś słyszał. Tak się zaczęło. No i po same tam gdzieś fronty drewniane, też meble na wymiar, a ostatnio były wykonywane meble pokojowe, też mówię, głównie drewno. No, natomiast przyszły takie też czasy, gdzie i rodzice też w pewnym wieku już jakby wystopowali. Pandemia też nie pomogła, żeby to ciągnąć. A ja, jako akurat tak najmłodszy z rodziny, no podjąłem decyzję, że warto wrócić do mebli na wymiar i w tym się gdzieś tam odnajduję. A stąd też pomysł od 2 lat założenie własnej działalności i teraz od paru miesięcy stworzenia studia kuchennego, takiego pokazowego, dla klientów, żeby zobaczyli, jakie są możliwości, jak wygląda też moja praca, tak, żeby porównać to chociażby z dostępnymi tutaj salonami w Krotoszynie. A wydaje mi się, że też tych salonów jest dosyć, mówię, mało tutaj w rejonie i myślę, że to gdzieś przyciągnie tą klientelę.
Mamy tutaj kilka wizualizacji, bo fajnie streściłeś tę historię rodziców Twoją, natomiast sama marka ADOMIX no, działa na rynku krótko, też pracujesz nad jej promocją, nad podniesieniem PR-u, żeby ludzie po prostu dowiedzieli się, że jest ktoś taki.
Mhm. Dokładnie. Dokładnie tak.
My też jakiś mikroudział w tym mamy, natomiast co Cię skłoniło do tego, żeby właśnie wejść w ten sektor kuchenny, mebli kuchennych, bo nie jest to łatwe.
Mhm. Znaczy doświadczenie już kilkuletnie wcześniej, jak mówiłem, u rodziców, tak? Wykonywałem czy z tatą, czy bratem właśnie meble, mówię, na wymiar, więc to już temat i doświadczenie posiadam. Natomiast jeśli chodzi o meble, mówię, kuchenne, no widzę głównie w internecie, jak pojawiają się firmy typu Castorama, Leroy Merlin, wchodzą z kuchniami modułowymi, projektują dla ludzi. Ta sprzedaż coraz większa typowo takich kuchni systemowych, gdzie klient dostaje w paczkach i musi samemu je złożyć. No to się, mówię, coraz bardziej, mówię, tutaj poszerzają te firmy. Więc powiem szczerze, że też z taką inicjatywą wychodzimy tutaj na lokalny rynek. Wyszedłem na lokalny rynek i podpisaliśmy umowę współpracy z firmą Stolkar, która robi takie, mówię, meble modułowe. No, korzyścią jest to, że, mówię, no, my wykonujemy projekt co do centymetra, jesteśmy w stanie, mówię, to przedstawić i meble są z różnych linii, od takich klasycznych, tańszych, można powiedzieć, że na każdą kieszeń, a dzięki temu, że jest to studio, ten salon, możemy pokazać, czym się różni linia klasyczna od jakiejś takiej średniej klasy, czy chociażby premium, tak jak tutaj za nami ta kuchnia. Więc no, też pomysłem na ten salon jest kuchnia, którą samemu wykonałem, gdzie są różne akcesoria meblowe, różne szuflady, systemy szuflad, po to, żeby klient zobaczył jak najwyższą jakość, średnią półkę, ale mógł dotknąć, wizualnie zobaczyć, jak to wygląda i sobie porównać, jak to wszystko chodzi. Nie?
Ta różnorodność na pewno jest dobra, bo też jak sobie to obserwowaliśmy, to też opisywałeś, opowiadałeś, jak to wygląda taka produkcja, co determinuje cenę chociażby.
Mhm. Mhm.
Natomiast używasz zwrotu meble modułowe, meble systemowe.
Mhm.
Często ludzie być może jeszcze nie do końca wiedzą, z czym to się je. Jakbyś mógł to tak zobrazować.
Mhm. Jasne. Myślę, że takim prekursorem jest firma IKEA, gdzie ludzie wykonują projekty I później sami muszą je, dostają w paczkach, tak, poszczególne elementy i muszą je sami złożyć lub posługują się jakimiś ekipami montażowymi. No to są właśnie meble modułowe, gdzie można dostać, inaczej może się wyrażę, stolarz zrobi jakikolwiek mebel, jakikolwiek kolor na daną szerokość. Modułowe charakteryzuje to, że ma się tam 30, 40, 50 brył, spośród których trzeba sobie tak dopasować mebel, żeby pasował do naszego, mówię, pomieszczenia. Jest to coraz, mówię, bardziej, mówię, popularne, dlatego tak jak mówiłem wcześniej, firmy Comfort, Castoramy wchodzą właśnie też z taką, mówię, opcją. Natomiast no jest to właśnie to, że ktoś czuje się na siłach i chce stworzyć samemu, właściwie zmontować ten mebel. No to wtedy ten mebel jest trochę tańszy. No i też stąd...
A to są duże różnice cenowe, gdyby tej usługi w tym formacie nie było?
Mhm. To zależy, mówię, od linii, tak? Bo jeżeli wybieramy klasyczną linię, no to tak trzeba się oczywiście mieć pod uwagę, że tam te szuflady już są bardzo tanie, są rozwiązania, zawiasy, okucia typu uchwyty. Natomiast z każdą tam wyższą klasą, no to też i szuflady, i zawiasy są już na przykład z dociągiem, więc rozrzut jest taki, że od tych klasycznych kuchni można dostać za 1500-1800 zł, tak? System kilku, że tak się, 1,80 m, 2,40 gdzieś szerokość, tak? Czyli to są kilka szafek, więc to są w tych cenach. No akurat jeśli chodzi o, tak, brak sufitu, dokładnie mówię, no jeśli chodzi o systemy premium, to no to można w kilkunastu, nawet mówię tysiącach, to co klient sobie, mówię, zażyczy.
Po brak sufitu, czy?
Natomiast no, widzę, że na montażu to trzeba doliczać około 20-25% za montaż do zakupionej kuchni. Tak jest, mówię, w IKEA, tak jest na przykład w Agata, mówię, meble, więc no to jest tylko ten rząd 20-25% do wartości kuchni. Jeżeli chce się mieć na tip-top, pod wymiar, że to przyjdzie ekipa i złoży, nie?
Adrian mówi tutaj o różnym rozrzucie, o różnych meblach różnej jakości i my Was odeślemy też na fanpage Adomixu, bo tam różne zdjęcia, różne możliwości. Także pamiętajcie, ADOMIX, a tam trochę niekonwencjonalności w tych postach, troszeczkę kulis i troszeczkę tego, co rzeczywiście znajduje się w ofercie i w możliwościach Adriana przedsiębiorstwa, więc to no, zachęcamy do tego, żebyście tam wchodzili.
Mhm.
Ja jeszcze mam pytanie do tego tematu, którym się zająłeś, czyli do tych kuchni.
Jasne. Mhm.
Czy to planujesz robić w dalszej perspektywie i głównie skupiać się na tym jednym nurcie, czy jednak szukasz już dodatkowych kanałów?
Czy pytasz o różnego typu meble, czy tak, jeśli chodzi o moją firmę, no to wykonujemy meble na wymiar Generalnie jaki klient sobie zażyczy, tak?
Tak, o różnego typu meble.
Meble łazienkowe, garderoby, bardzo teraz w ostatnim czasie dużo robimy właśnie szaf, szaf przesuwnych, garderob, więc tutaj jest dużo zapytań o tego typu bryły. Więc nie tylko trzymamy się tutaj tych kuchni. Kuchnie są dodatkiem, takim, te kuchnie modułowe są mówię, dodatkiem, żeby można przyjść, zobaczyć, obejrzeć, dostanie się, mówię, katalog i przez nas można, mówię, zakupić te kuchnie. Natomiast mówię, no, nie ogranicza nas nic, jeśli chodzi my, nasza, mówię, firma, to też wykonujemy wszelakie rodzaje mebli.
No to dobrze też pewnie, że to padło w tym nagraniu, no bo być może ktoś jeszcze by o tym nie wiedział i skupiłby swoją uwagę wyłącznie na kuchniach.
Mhm, dokładnie. Mhm.
Więc tak naprawdę, jeżeli chciałbyś tutaj zajrzeć, to zapraszamy do salonu ADOMIX, żeby z Adrianem porozmawiać i dopytać o pewne szczegóły, być może zrealizować kuchnię marzeń i nie tylko kuchnię, prawda?
Jasne. Dokładnie. Zapraszam.
Okej, dzięki Adrian za gościnę. Adrian Reim, firma ADOMIX był z nami, pozdrawiamy.
Pozdrawiam.